Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Mamma Wilda wygląda mega apetycznie. Biznes od kuchni. Zapraszam wszystkich na odcinek.
Wcześniej tutaj e, było, był opuszczony budynek, gdzie mieszkali sobie panowie e, bezdomni. I tutaj w tym miejscu, w którym akurat siedzimy, była taka wielka jakby chłodnia, lodówka. To było wszystko w takich starych płytkach, więc tutaj jak weszliśmy i zobaczyliśmy, jak to wszystko wygląda, ściany były obdrapane. Przyjeżdżaliśmy, każdy miał jakąś swoją cegiełkę, jakiś pomysł. Ta ściana, która tutaj jest cała w zieleni, są to żywe kwiaty, bo tutaj mnóstwo gości się pyta zawsze, czy to jest żywe, czy, czy to są sztuczne.
Tak. Od razu wpada w oko.
Tak, to są żywe kwiaty, tak, one mają nawadnianie. My ich nie podlewamy ręcznie, one są same, samo, same się nawadniają. Woda leci tak jak w wodospadzie, czyli od góry się zaczyna, na dole się kończy, ma odprowadzenie. Także to też gdzieś było wykonanie tutaj Sławka. Także no, y, nasz szef tutaj osobiście ma bardzo dużo takich nowoczesnych pomysłów i te wszystkie dekoracje pomysłu z tymi napisami, z tymi głowami, e, kolor, kolorystyka, to też jest wszystko w gestii szefa.
No, miałem okazję dzisiaj owoce morza e, spróbować e, i powiem szczerze, że jestem e, mega, że tak powiem, e, zadowolony i mile zaskoczony, bo nie jadłem pierwszy raz e, w życiu.
Mhm. Mhm.
E, gdzieś tam od kuchni e, widzieliśmy, jak tutaj, e, jak to wygląda.
Mhm.
E, teraz tak, ty podejmujesz różne decyzje personalne, czyli przyjmowanie ludzi, zwalnianie.
Tak.
Wiadomo, że inaczej to wygląda od perspektywy osoby, która tu wchodzi i zamawia, inaczej od pracownika, a inaczej z twojej.
Tak.
E, jak byś to właśnie oceniła?
Dokładnie.
Czy to jest ciężkie? E, przyjmowanie, właśnie gdzieś tam ten bat nad, nad personelem?
Mhm. E, no, nie należy to do najłatwiejszych zadań, e, spośród tutaj tych, które, które dane mi są jeszcze tutaj do wykonania, ale myślę, że, że, że zawsze, e, zawsze staramy się, nawet jeżeli powstaje tutaj jakiś problem, to zawsze staramy się go jakoś rozwiązać wspólnie, e, poprzez rozmowy z innymi pracownikami, e, tutaj z, z drugą menadżerką. Zawsze wychodzimy personalnie do każdej osoby, staramy się każdy problem wyjaśnić, e, organizujemy zebrania pracownicze. Na takich zebraniach zawsze, zawsze staramy się, e, jeżeli dany problem powstał, to jakoś go rozwiązać. Mm, wiadomo, że nie jesteśmy chętni, aby, e, non-stop kogoś zwalniać i przyjmować, ale no niestety jak to gastronomia, tutaj jest bardzo duża rotacja pracowników.
Em, Generalnie trafiłam tutaj przez koleżankę. E, Wcześniej pracowałam jako lider w innych restauracjach i też pracowałam za granicą w restauracjach jako kelnerka, no, ale głównie przez koleżankę się tutaj znalazłam i tak zostałam.
Jestem od początku tej restauracji, czyli od połowy maja. Yy, Trafiłem tutaj z, od koleżanek, bo koleżanki moje też tutaj razem na początku pracowały i tak mnie poleciły i zostałem po prostu.
Od trzech miesięcy pracuję tutaj w Mama Wildzie.
No dobra. E, jakie potrawy przyrządzasz tutaj?
Przeważnie wszystko to, co idzie z dań na kuchnię, czyli makarony, tatary, sałatki, dania mięsne, dania rybne.
Pracuję na barze.
Okej. Okay. Jak byś oceniła atmosferę tutaj?
Myślę, że jest w porządku, z nikim nie miałam żadnych problemów, z wszystkimi się dobrze dogaduję. Ogólnie ekipa jest zgrana i wszyscy sobie pomagają.
Atmosfera jest super, naprawdę, tak jak widać, jest radośnie, z uśmiechem, na luzie.
Rewelacyjna. W żadnej takiej innej firmie nie pracowałem, jaka, jaka jest tutaj atmosfera, po prostu dobra.
Jest okej, nawet lepiej niż okej. Ruch jest e, zaskakujący, jak na otwarcie knajpy.
Jest cisza, spokój z tej strony, można sobie usiąść na zieleni, a niby blisko miasta. Dodatkowo jest włoska kuchnia, pizza z kamiennego pieca, desery, ciasta. Prywatnie też polecam, jak często tutaj przychodzę, jest w porządku.
Zbliża się zima, pierwsza zima.
Tak.
E, Znaczy wiadomo, że jeszcze jesień przed nami, ale w Polsce niestety tak jest, że mamy lato i tak.
Jest boom, a zimą jest cisza. Obawiamy się tej zimy, ale no, wierzymy w to, że, że gdzieś tam grono naszych stałych tutaj e, gości e, nawet w zimę będzie nas odwiedzać. Będziemy się starać robić jakieś promocje. Na pewno wprowadzimy jakieś grzane, grzane piwa, grzane wina. Tutaj jest park, na pewno będzie śnieg, także pewnie rodzice z dziećmi będą przychodzić na sanki, więc na pewno też będziemy jakieś wychodzić do nich i jakieś tutaj organizować takie różne promocje, żeby zachęcić tutaj do, do wizyty nie tylko latem, ale również i zimą.
Jasne. E, jakbyś miała ogólnie scharakteryzować, Mamma Wilda, e, trafiam tu pierwszy raz z ulicy, co mnie czeka?
Mhm. Na pewno dobra kuchnia włoska, na pewno pizza z pieca polanego drewnem, są też makarony. Jesteśmy przyjaźni psom, jesteśmy przyjaźni pieskom, mamy specjalne tutaj miski dla nich przygotowane. Jesteśmy przyjaźni dzieciom. E, mamy oprócz tutaj w pobliżu, że jest plac zabaw, to my jeszcze posiadamy różne tutaj gadżety do rysowania, jakieś kredki, mazaki, więc jeżeli przychodzą do nas dzieci, to na pewno się nie nudzą. Taki kącik zabaw dla nich jest. E, Co więcej, no jesteśmy otwarci na różne grupy wiekowe, na, na różny target klienta i zarówno jak i na młodszych, tak i na starszych, także nie, nie robimy tutaj różnic. Każdy, każdy jest u nas mile widziany, ze względu na wiek.
Jasne. E, ze mną Kamila, menadżerka e, nowo powstałej e, Mamma Wilda. Cóż mogę więcej powiedzieć? Życzę powodzenia. Miejmy nadzieję, że lokal będzie trwał, e, no bo tak naprawdę widoki tutaj są bardzo, bardzo fajne i optymistyczne. Także powodzenia.
Dziękuję.
No i cyk.
Margherita! Margherita!
Cappuccino!
Gamberi!
Scusi, con me?
Gamberi!
Gli amici!
Sì! Vi invitiamo a Mamma Wilda!
Biznes od Kuchni! Bravo!